Kuba, gratuluję zwycięstwa, utarliście trochę nosa Pleszewianom.
Udało się wygrać. Liczyliśmy na zwycięstwo. Liczyliśmy trochę, że będzie może trudniejszy mecz. Był trudny w pierwszej kwarcie, później jakoś nam się udało wyjść na prowadzenie i udało się kontrolować ten mecz. Jakoś to poszło.
No właśnie, teraz przed wami trochę przerwy i później gracie tutaj z Koninem. Teraz ten mecz był tym przełomowym, w końcu odpalicie?
Myślę, że tak. Myślę, że noga nam się pośliznęła z tym Koninem teoretycznie słabszym. Jak się okazało, na swojej sali są mocni. Po pierwszym meczu wygranym myśleliśmy, że będziemy trochę mocniejsi. Później nam utarł nosa Ostrów. Teraz udało się wygrać z ciężkim przeciwnikiem i myślę, że teraz ruszymy z kopyta. Jeszcze chciałem podziękować bardzo kibicom, bo naprawdę nie spodziewałem się, że aż tyle osób przyjdzie. Cieszyłem się, że kibice z piłki nożnej przyszli, że jako KKS tutaj razem stanęliśmy i praktycznie mieliśmy szóstego zawodnika. Bardzo im za to dziękuję, bardzo nam pomogli.
Jakie plany na najbliższe tygodnie?
Ciężki trening, praca, praca, praca i później zwycięstwo.
Dzięki wielkie.